Praktyczne życie.
Rozumiem, że książka, zarówno książka, jak i twoje wychowanie bardziej jest tak osadzone w klasycznej, w czymś klasycznym, przygotowaniu do życia. Nie są poruszane jakieś kwestie współczesności, <laughs> nie wiem jak to nazwać. To, przed czym przestrzega na przykład gender, tak? Gdzie są poruszane różne formy upodobań ludzkich. Rozumiem, że idziesz w tej formie klasycznej. No bo jeszcze dopowiem, świat, kiedy dziecko ogląda jakieś programy, to pojawiają się różne, nawet często dla dorosłych dziwne sytuacje, dziwne osoby, które tak naprawdę w dzisiejszym świecie domagają się tych różnych równouprawnień.
No.
I co wtedy? Jak wytłumaczyć, że ta pani z brodą to jest mężczyzna, który wygrał Eurowizję na przykład?
To jest właśnie też fajne pytanie i ciekawe. Ja jakby jeszcze takich sformułowań nie używam z córką na tym etapie gender, bo jeszcze to nie jest ten moment, ale ogólnie na przykład, co mnie zaskoczyło, parę lat temu córka mi powiedziała, że ona jak rozmawiała z koleżanką, powiedzmy już w podstawówce, no to jej, czy nie, czy tam z kolegą i kolega jej mówi, że nie można kochać, że nie można kochać na przykład koleżanki, nie?
Okej.
A ona jej zaczęła tłumaczyć, że mówi, jak to nie? No miłość polega właśnie na tym i ona mi to tłumaczy. Ona mówi, że przecież można kochać mamę, można kochać tatę, można kochać kolegę, można kochać
Dziadka i psa.
dziadka albo jakieś zwierzę, nie?
Tak.
I to mnie właśnie zaskoczyło, że nam się wydaje, że dzieci właśnie są nieświadome i my im musimy wszystko tłumaczyć. A tak naprawdę, co mnie bardzo zaskakuje, to ja się tyle uczę od dziecka właśnie w ten sposób, bo jestem uważny i zwracam uwagę na to, co ona mówi i często ja sobie zapisuję te myśli. I właśnie w książce też są jakieś jej wypowiedzi na temat na różnego rodzaju tematy poza moimi. I właśnie tego typu właśnie rozmowa o miłości już też jakby ją otwiera na to, że miłość to nie polega tylko na, że nie kojarzy się na zbliżeniu między mężczyzną i kobietą, tylko że to nie jest zależne od nas, po prostu to jest według uznania, według uczucia i tak dalej, i tak dalej.
Jest przerobione. Mhm.
Że przede wszystkim to bazuje na odczuwaniu. No, ja nie uczę dziecka, że w takim kontekście, że musisz wziąć ślub, żeby mieć dzieci i I tylko w ten sposób ma wyglądać jakby profil rodziny.
Prawidłowa rodziny, tak.
Ona mi też często mówi, że ona będzie miała bardzo dużo dzieci, nie?
Jasne.
Że chce mieć dużo dzieci. Ja mówię, no widzisz, że będziesz miała dużo właśnie do przekazania wiedzy, bo każde dziecko będzie pewnie też potrzebowało atencji i będziesz musiała mieć dużo energii, żeby poświęcić im na to, nie? No.